Tej strony dzisiaj gramy w... E, dzisiaj gramy w Brawl Stars i jak widzicie, mamy dziesięć tysięcy pucharków. Wreszcie! Zaraz do nas chyba Maksymilian dołączy. Mm, już, już, zaraz. Zaraz do nas Maksymilian dołączy. Zobaczymy. Oczywiście tutaj mamy Rubiksa. Z nami jest ogólnie Rubiksik. I... No, niestety... No, przepraszam cię, ale nagrywam. Nagrywam. Więc... No, Rubik już napisał heja. Więc um, już jak nagrywamy, no to jeśli jesteśmy, to już robimy opening. No niestety, no Max, nie, nie można być spóźnialskim. No nie mogę dziesięć minut, sorry, już nagrywam. <clears throat> No opening idzie już w ruch, idzie w ruch, w ruch. No nic na razie dobrego nie leci. Napiszę do Rubiksa. Czekajcie. W mordę. Coś się, coś się popsuło. Anuluj. Okej. Tak, mam u niego dług. E, O, T, W, I, R, A, M, S, K, S, R, K, I. Otwieram skrzynki. Tak, otwieram skrzyneczki. E, tylko muszę się sprawdzać, bo już mi jest minęła minuta. Więc ciśniemy dalej ze skrzyneczkami. Pięknie. Dobra. O, pięć gemów przyda się. Bardzo fajnie. Dobra. Dalej wciskamy kolejne skrzynki. Dobrze. Może coś dropnie, może nie. Mam nadzieję, że coś z Megaboxa fajnego będzie. Jak będzie sześć rzeczy, to albo będzie to Star Power do Colta, albo będzie to nowa postać. Fajnie by było, gdyby to była legenda. Już trzy skrzyneczki tylko zostały nam. Nie wiem, czy się zdążę w czasie, bo mam tylko pięć minut. Więc... Sorry Max, ale nie mogę już, niestety. To jest oficjalne wideo. Już nie będę robił kilka prób, bo, bo już wszystko otworzyłem. Dobra, przechodzimy do Big Boxa. Więc jak widzicie, mam równiuteńko dziesięć tysięcy. Dzięki Rubiksowi i też dzięki Maxowi, więc ym, pozdrawiam bardzo mocno Maxa i Kubę. No tak, nawet już widać, że on ma na imię Kuba. Nawet co ja muszę ukrywać. Dobra, Big Boxa. Coś z Big Boxa ciekawego? Nie. Tara to i Gemsy.
No, no to nieźle. Została nam ostatnia duża skrzyneczka. Proszę, to jest to, na co wszyscy czekali. Zasłonię wam wszystko teraz. Ja sobie też zasłaniam, że nie było. Okej. dwieście sześćdziesiąt siedem monet, dwanaście punktów do Bulla. O, do Gina ile? trzynaście. Dobrze, ładnie, fajnie. Do Tary dwadzieścia cztery. Do Barleya dwadzieścia dziewięć. Do Pam trzydzieści pięć. I... <gasps> B! O! Nie wierzę! Nie! Oh my god! jedenaście gemów jeszcze! B! jedenaście gemów! B jedenaście gemsów! Co jest? To jest niemożliwe. To jest genialne. To jest genialne. To jest... To... To... Traf legendy, traf legendy. No. Ale trafiłem B, no. Nieźle. O, Mateusz. Mateusz, to ja Rumik, serio. No. No i takim pięknym akcentem kończymy ten odcinek. Może zaraz będzie kolejny, ale wątpię w to. No i pa.